czwartego czerwca przypada dwudziesta piąta rocznica wolnych wyborów w Polsce. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Polacy wybrali czterystu sześćdziesięciu posłów oraz stu senatorów. Premierem został Tadeusz Mazowiecki. Przemiany miały miejsce także w naszym regionie. Walczyli o nie osoby, które dzisiaj spotkały się ponownie, aby oddać hołd wszystkim, którzy walczyli wówczas w komitetach wyborczych, związkach zawodowych. Głosowanie, które odbyło się dwadzieścia pięć lat temu, przyniosło zwycięstwo solidarnościowej opozycji oraz porażkę komunistycznej władzy. Obchody dwudziestej piątej rocznicy wolnych wyborów w Polsce były doskonałą okazją do spotkania z przyjaciółmi i powspominania tamtych czasów.
My dzisiaj tak skromnie to obchodzimy. Zaprosiłem kolegów, którym razem tworzyliśmy Komitet Obywatelski, którym razem działaliśmy w latach dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć i potem dziewięćdziesiąt i chcemy to uhonorować. Myślę, że to, co się zdarzyło, to jest rzecz... Dzisiaj dzięki temu mamy demokrację, dzięki temu możemy wiele rzeczy zrobić, możemy się spierać, możemy, mamy wolne media, mamy wolny samorząd. No także, że temu zawdzięczamy wszystko. I wolność nie jest dana oczywiście raz na zawsze, ale myślę, że wolność jest, jest wyzwaniem i tak to trzeba traktować. Wolność to nie jest raj, to jest, to jest zadanie. I tak to traktujemy. Wokół mnie są ludzie, którzy tworzyli zarówno Solidarność, Jacek, tutaj jest Bolek Iracki, który, który, który był internowany. Są, są ludzie z Komitetu Obywatelskiego, razem, razem Marek Kowalski, Piotrek Hołoś, Rysiu Hipszer, Jurek Lubojański, wszyscy, wszystkich tu Włodek Gaweł, Mirek Różecki, Zdzichu Mender, wszystkich, wszyscy razem działaliśmy. Były tutaj dwa takie miejsca w Kępnie, jedno Rynek piętnaście, drugie na parafii, gdzie potem spłynęły wybory, wyniki wyborów czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdzie była, gdzie rzeczywiście e, e, cieszyliśmy się, pracowaliśmy, a potem, potem tak jak to w zwykłej demokracji, potem się rozstaliśmy i znowu się spotykamy i o to przecież chodzi tak naprawdę.
Jacek Śródka, współzałożyciel Komitetu Organizacyjnego Solidarność węzła P K P Kępno, członek Komitetu Organizacyjnego Solidarność Wielkopolska, powiedział, że nie wszystkie przemiany poszły w odpowiednim kierunku.
Ja jako szef Solidarności Kępińskiej w osiemdziesiątym dziewiątym roku myśmy pracowali nad odbudową struktur Solidarności w zakładach pracy kępińskich w powiecie kępińskim. Natomiast koledzy, którzy zostali z Solidarności wydelegowani do pracy w Komitecie Obywatelskim, prowadzili kampanię wyborczą naszych kandydatów z Komitetu Obywatelskiego Solidarność w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wspólnie razem pracowaliśmy w komisjach wyborczych podczas wyborów czwartego czerwca oraz wspólnie organizowaliśmy wszystkie spotkania przedwyborcze kandydatów na posłów, senatorów Z naszej listy solidarnościowej. Niezależnie, czy ktoś miał poglądy bardziej prawicowe, centrowe, czy, czy, czy socjaldemokratyczne, bo i też tacy się zdarzali, którzy mieli lewicowe poglądy, ale nie komunistyczne. Wszyscy ci ludzie razem współpracowali, aby odnieść zwycięstwo. Udało nam się wygrać zdecydowanie to, co można było wygrać w osiemdziesiątym dziewiątym roku podczas tych wyborów, niepełnych, wolnych wyborów. Natomiast życie pokazało, że demokracja wymusza pewne podziały w środowiskach, które wspólnie pracowały. Natomiast najważniejszą wartością tutaj w Kępnie jest to, że zawsze ludzie Solidarności, o korzeniach solidarnościowych, którzy wspierali i tworzyli te przemiany na naszej ziemi kępińskiej, zawsze potrafili ze sobą rozmawiać. Czy to byli ludzie z, ze Związku Solidarność, czy ludzie z Komitetów Obywatelskich, czy ludzie z Platformy Unii Wolności swego czasu. Byliśmy jedynym miejscem w Polsce, kiedy funkcjonowała akcja wyborcza Solidarność. Do wyborów samorządowych szło, szedł taki twór, porozumienie samorządowe, Akcja Wyborcza Solidarność, Unia Wolności Razem. To było jedyne porozumienie w skali kraju, jedyne, które osiągnęło bardzo dobry wynik, idąc wspólnie tutaj na terenie naszego powiatu. I to za to kolegom tutaj dziękuję. Zresztą będzie okazja jeszcze sobie powspominać i podziękować za te dwadzieścia pięć lat. Rzeczy, które się tutaj naprawdę udało w kraju, ale również i tutaj na szczeblu lokalnym. Także wiele pozytywnych zmian, które zaszło, społeczeństwo może zawdzięczać naszym ludziom z Solidarności. Nie będę się odnosił do, do sytuacji związanej z włodarzami miasta od roku osiemdziesiątego, dziewięćdziesiątego do, do tych czasów obecnych. Nie chciałbym tego komentować, natomiast cieszymy się z wolności, cieszymy się z przemian, ale jako związkowiec muszę stwierdzić, że wiele rzeczy, które nurtuje świat pracy, nie zostało do końca zrealizowanych. W dalszym ciągu pracownicy w prywatnych zakładach pracy e, ma, pracują na e, najniższych wynagrodzeniach, z podstolikiem e, daje się wypłaty. E, Kwestie związane z umowami śmieciowymi, z wiekiem emerytalnym, to każdy z, e, z Państwa wie, jak to wygląda. My jako związkowcy dalej walczymy, ale również o swoje prawa pracownicze, ale również wspieramy przemiany, które są dla pracowników i dla społeczeństwa są dobre. Nie zawsze politycy pamiętają o tym, że to, co im się wy-, to, co oni w głowach sobie wymyślą i próbują to forsować w Sejmie, jest dobre dla społeczeństwa.
Osoby, które odpowiadały za przemiany po osiemdziesiątym dziewiątym roku w naszym regionie, złożyły w południe na kępińskim rynku wiązanki kwiatów pod pomnikiem oraz wypuścili w niebo dwadzieścia pięć biało-czerwonych balonów.